I oto nasza choinka w całej okazałości. Do jej wykonania użyjemy bloku technicznego kolorowego. Potrzebne będą nam kwadraty o wymiarach około dwa kwadraty w różnych kolorach 18 cm, jeden kwadrat 12, jeden 8 cm i jeden 6 cm. Będą potrzebne też nożyczki, patyczek, wykałaczka taka duża, jakieś ozdóbki, które kupimy w sklepie z papierniczym, w sklepie papierniczym. I wykonujemy poszczególne piętra naszej choinki. Dwunastka do środka. Przy twardych papierach pomagamy sobie jakąś kostką, najlepiej plastikową. Druga przekątna. Teraz wypukłym do góry i bok do boku. Drugi bok. Właściwie druga para boków. I tak oto, tak to zginamy. I wykonujemy, jak przy innych choinkach, w moim wykonaniu, takie coś. Ale teraz to zaginamy do środka.
Następny bok. Pomagamy sobie jakimś narzędziem, żeby to ładnie nam się rozeszło. Następny bok. I znowu do środka. Zostały nam jeszcze dwa boki. Czasem jak jest twardy papier, to jest ciężko to zrobić, ale tak. Zaginamy boki i znowu do środka. Teraz ostatni nam został. Czasem lubi się tu zagiąć na końcu, jak jest twardy papier, ale użyjemy długopisu czy jakiegoś ołówka. O. I do środka. Teraz rozdzielimy sobie to na dwie połówki. To wszystko jest twarde, ale to nic nie szkodzi. I to jest nam niepotrzebne. To odcinamy. Powstaje nam taka oto choineczka, czy takie piętro choinki. O. I teraz, ponieważ będziemy to nadziewać na taki patyczek, to dobrze było troszeczkę ten, oczywiście przy twardym papierze, bo jak jest miękki, to tego nie trzeba robić, bo się przebije. O, troszeczkę tak, żeby było. I teraz będziemy tymi naszymi ozdobami zdobić. Ja tylko krótko pokażę, o co chodzi. Po prostu są takie nalepki i można nalepić sobie nasze bombki czy ozdóbki. O tak. Następna i następna i następna.
Możemy użyć jeszcze czerwonych. Gdzieś. Ciach. I tutaj. To można naprawdę, można pomalować. Różne cuda na tej choince porobić. Dobra, wystarczy. I mamy przygotowane już piętro choinki. Tak to wygląda nasza dwunastka spodu. Odkładamy na bok. I zostało nam jeszcze do zrobienia podstawa. Podstawę robimy tak samo, czyli do środka. Tylko nie będziemy już tego obcinać. Raz, dwa, bok. Oczywiście po przewróceniu kartki bok do boku. Staramy się to robić w miarę dokładnie. Choć drobne niedoskonałości nie eliminują nas z dobrego wyglądu tej choinki, ale jak to przy każdej takiej pracy wymagana jest trochę precyzji. Dobra, do środka i zaginamy. Robimy nasze dzióbki. Jeden. Z tym, że tego to już z powrotem prostujemy. Następny. Zaginamy do środka. Następny. Prostujemy z powrotem. Następny. Prostujemy i został nam jeszcze jeden szczyt, czy końcówka. O tak. I teraz, <clears throat> ponieważ to będzie nasza podstawa, to zaginamy do środka. I łapiemy od razu te dwie. O, w ten sposób. Tak. To jeszcze później tak będziemy zaginać. Z drugiej strony to samo. Czyli tak.
I teraz te dwa boki pozostałe też do środka. Tak. Tak. Teraz należy to wszystko teraz uformować. Dobrze by było te boki, żeby podstawa była stabilna, dać do środka, czyli o, tak. Raz, dwa. Może tu u mnie nie wygląda za bardzo to, ale to gwarantuję Wam, że ta podstawa, w zasadzie tej podstawy nie będzie widać. No mam dać tylko na podtrzymanie naszej choinki. O, i nasza podstawa jest gotowa. Teraz, aha, jeszcze tu zrobimy znowu, leciutko utniemy. I nasz patyczek, połączymy to wszystko razem. Nasz patyczek. Można to skleić. Teraz tutaj w tym miejscu dać klej lub jakiś, nie wiem, plaster. Tu nasza osiemnastka. Nakładamy. O. Nasza dwunastka. Nakładamy. Co mi tam zostało? Jeszcze ósemka. Tak. I została nam jeszcze nasza szóstka. O. Nasza choinka prawie jest gotowa. Takie coś można też kupić w sklepach. To jest samoprzylepne. I uwieńczyć. O, nie tym kleję. Uwieńczyć naszą robotę gwiazdką. I choinka gotowa, przyozdobiona.